Kiedy doczekamy się wreszcie dymisji pani Zielińskiej oraz czy rząd ma jakikolwiek pomysł na to, żeby w przyszłości pokonać opór różnych rodzaj, różnego rodzaju organizacji ekologicznych, które cenią komfort ryb bardziej niż majątek oraz życie ludzi? Niestety mam wrażenie, że od paru dni, a w zasadzie od samego początku, jesteśmy świadkiem jedynie operacji P R-owej, nie ratowania ludzi przed powodzią, ale ratowania wizerunku pana premiera. Mieliśmy tą słynną, pojawiającą się podczas poprzednich rządów kurtkę kryzysową, mieliśmy buty premiera całe zabłocone, mieliśmy t-shirt, mieliśmy premiera w bluzie, mieliśmy premiera nieogolonego, który specjalnie założył t-shirt, poszedł do telewizji wyglądając jak menel, tylko po to, żeby pokazać ludziom, jak on strasznie się tutaj y, pracuje, jak tymi rękoma ratuje nas przed powodzią. To jest P R i nic więcej. Mieliśmy też sztaby kryzysowe na żywo przy mediach. Takich rzeczy się nie robi. Każdy, kto zajmował się kiedykolwiek jakąkolwiek ważną sprawą, wie, że tego się nie robi przy mediach. Czy przy kamerach prowadzicie rozmowy koalicyjne, przy kamerach ustalacie swoje zdanie w związku z, nie wiem, z związkami partnerskimi, aborcją, kredytem zero procent, waszym kandydatem na prezydenta? Nie, bo te rzeczy są dla was ważne, a ratowanie Polaków przed powodzią nie było dla was ważne. Robienie ważne było tylko dla was dbanie o P R premiera Donalda Tuska. To on trzynastego września mówił, że prognozy nie są alarmujące, kiedy były. To on piętnastego września mówił, że tama wytrzyma, kiedy wszyscy mówili, że ta tama nie wytrzyma. To Jacek Sutryk na tych śmiesznych sztabach na żywo mówił, że doszło do przerwania zbiorników w Mietkowie, co było oczywistą nieprawdą i ta informacja też poszła. Dezinformacja szła największa od strony tego rządu. Premier wczoraj zbijał wszelkie argumenty, twierdził, że każdy, kto zwraca uwagę na nieprawidłowości, kto zwraca uwagę na zaniechania tego rządu, to nie atakuje jego, tylko atakuje ludzi, którzy tam na dole ciężko pracowali. Atakuje strażaków, atakuje wojskowych. To jest nieprawda. Nikt nie powiedział złego słowa o straży pożarnej. Nikt nie powiedział złego słowa o ludziach, którzy ratowali tam na miejscu sytuację. Mamy pretensje do działania rządu. Rządu, administracji rządowej, a nie ludzi, tam, którzy tam rzeczywiście pracowali. Kiedy są pytania zasadne o to, czy liczba ofiar śmiertelnych tej powodzi jest zasadna, to premier znowu mówi, że to nie jest pytanie do niego, że to jest atak na polską policję i każdy, i każdy, kto stawia pytania, według premiera Tuska atakuje polską policję, co również jest nieprawdą. Bardzo dobrze opisała pani działanie Donalda Tuska. Brawo, bardzo dobrze, to słowo ciśnie mi się na usta. Donald Tusk rozpoczął swoje wystąpienie wczoraj od wezwania, żeby nie robić polityki na powodzi, po czym bez przerwy robił politykę na powodzi. Od samego początku nic nie robił, tylko politykę na powodzi. Płacimy podatki na to państwo i mamy względem tego państwa jakieś oczekiwania, że zajmie się bezpieczeństwem wewnętrznym, bezpieczeństwem zewnętrznym, zajmie się walką z klęskami żywiołowymi. Ja naprawdę nie mam wielu oczekiwań od was, ale mam oczekiwanie, że tym właśnie się zajmiecie. Mam oczekiwanie, że wywiążecie się ze swoich obowiązków.
A jeżeli tego nie robicie, to mamy prawo oczekiwać wyjaśnień, dlaczego tak się dzieje, a nie próby zagadania tematu, próby zrzucenia odpowiedzialności dla kogoś innego. Zadajemy właściwe pytania i oczekujemy odpowiedzi na nie.
Rośnie nam tu góra niezrealizowanych obietnic, zaraz mnie nie będzie widać. Nie udało się wykreślić też oceny z religii ze świadectwa. Są właśnie ciekawe rzeczy, że tyle obietnic dotyczy edukacji, gdzie Platforma Obywatelska rządzi, Barbara Nowacka o wszystkim decyduje i nie realizują swoich własnych obietnic. Oczywiście ja się cieszę, że nie realizują swoich lewicowych obietnic. To jest postulat trzeciej drogi, podnoszony bardzo często przez lewicę, być może dlatego nie jest realizowany. Włączenie polskiego przemysłu obronnego do międzynarodowych projektów nie ma. Oddzielenie dowodzenia armią od kierowania resortem obrony nie ma. Koniec kolejek do lekarzy specjalistów. Nie wiem, jak znikną już kompletnie lekarze specjaliści, to prawdopodobnie rzeczywiście ta obietnica zostanie zrealizowana, bo jak już nie będzie lekarzy, to nie będzie też kolejek.
Niemcy, Francja, Włochy zaapelowały do Komisji Europejskiej o zaostrzenie przepisów dotyczących zawracania migrantów. Kogo nie ma na tej liście? Polski nie ma. Dlaczego? Dlaczego rząd Donalda Tuska nie jest tym zainteresowany? Przecież to przez naszą granicę z Białorusią wchodzą do Europy nielegalni imigranci. To powinno być w naszym interesie. Dlaczego polski premier nie jest zainteresowany zmianą szalonej migracyjnej polityki Unii Europejskiej? W Niemczech tak zwani uchodźcy odpowiadają za dwa i pół procent społeczeństwa, a dokonują piętnastu procent przestępstw przeciwko życiu i zdrowiu, trzynastu procent przestępstw seksualnych. W Niemczech tylko w zeszłym roku było ponad siedemset gwałtów zbiorowych, w Szwecji sto pięćdziesiąt zamachów bombowych, w Holandii sześćset zamachów bombowych w jeden rok. Do tego właśnie prowadzi nielegalna imigracja. I pytanie, czy polski rząd cokolwiek zamierza w tej sprawie zrobić, czy chce na ulicach polskich miast urządzać takie same piekło jak w miastach na Zachodzie. Szczelne granice to są bezpieczne ulice. Składam wniosek o przerwę i uzupełnienie porządku obrad o informację prezesa Rady Ministrów na temat polskiego stanowiska względem unijnej polityki migracyjnej. Słucham? No nie powiedziałem, że jest. Niech pani lepiej słucha. Profesor Andrzej Rzońca zauważył. Pani poseł Skowrońska, ja mam prośbę, czy chociaż raz, chociaż raz, jak ja mówię, mogłaby się pani nie drzeć, bo za każdym razem, kiedy tu występuję, pani się drze. Moje małe dzieci są w stanie w ciszy wytrzymać dłużej niż pani. Chociaż raz proszę o niedarcie się, dobrze?
Chowania choinki w siatkę z owijaniem ciał swoich oponentów politycznych, w tym wymieniając mnie z nazwiska. Owijaniem ciała w dywan oraz coraz bardziej, oraz żeby było bardziej kompaktowo, jak mówią, tego ciała za pomocą urządzenia do wiązania choinek. Czy tak Konfederacja obchodzi święta, tak szanuje symbol świąt? Dlaczego święta kojarzą się wam z ciałami oponentów? Czy tak ma zamiar pozbywać się pan kandydat przeciwników na prezydenta?
No to po co w dywan tam zawijać? Sadzi się takiego lewaka.
Znaczy trzeba najpierw to, a, a potem w dywan dopiero.
Bardziej kompaktowo. No. Przecież Zandberg się nie zmieści przed tą tubę. Trzeba jakiegoś, nie wiem, Józefa Ciuka albo kogoś.
Teoria spiskowa. Zgodnie z nią byłem razem z Berkowiczem i Bosakiem na konwencji Trzaskowskiego w Gliwicach. Ilustrowane to jest zdjęciem z konwencji Konfederacji. Ja tego nie rozumiem. To już Albert Einstein napisał, że nie można wierzyć we wszystko, co jest napisane w internecie, a ludzie dalej wierzą. Tutaj taka ciekawa sprawa, jest pokój Lewicy, podpisany pokój pracy osób poselskich. W sensie oni te bzdury traktują naprawdę na poważnie. Nie jest pokój pracy posłów, tylko pokój pracy osób poselskich. Biedroń, kandydujący z list Lewicy do Europarlamentu, ogłosił w dniu Konstytucji trzeciego maja, że będzie domagał się odebrania Polsce prawa weta oraz podporządkowania Polski Niemcom. Zastanawiam się, co Biedroń zamierza ogłosić na Dzień Matki. Z prawej przecież mamy, zobaczcie, jak odnowiony zdaje się Sezam. To jest zrobione ładnie, ale to jest zrobione przez prywatnego dewelopera, a tu mamy coś zbudowane przez miasto. Więc sobie porównajcie tam przed nami Sezam, ten ze szkła zbudowany przez prywatnego inwestora i to obrzydliwa, biała, nie wiem, buda z lewej strony. Tutaj mamy siedzibę władz Warszawy. Tam udaje, że pracuje, symuluje swoją pracę Rafał Trzaskowski, który zamiast tutaj zajmować się Warszawą, to prowadzi kampanię wyborczą w całej Polsce, nie wziąwszy urlopu. To w tym miejscu zapadają tak mądre decyzje, jak to, żeby udostępnić lokal w centrum Warszawy po preferencyjnych stawkach tym terrorystom z ostatniego pokolenia. Tam wymyślają, żeby wprowadzić strefę czystego transportu, żeby starsze samochody nie mogły wjeżdżać do centrum Warszawy. Tam wymyślają, żeby likwidować miejsca parkingowe, żeby zwężać ulice, żeby walczyć z kierowcami. Tam te wszystkie głupie decyzje Rafała Trzaskowskiego są podejmowane. I mam wielką nadzieję, że po tych wyborach on dalej będzie siedział dokładnie w tym budynku, że się nie przeprowadzi. Skoro sobie warszawiacy wybrali takiego prezydenta, to niech go mają. Natomiast mam wielką nadzieję, że cała Polska nie będzie od maja skazana na Rafała Trzaskowskiego.